W czerwcu grusze kwiat zrzucają, czereśnie się zapalają, mówi ludowe przysłowie. Czerwone, krągłe owoce o słodkim smaku, tego z pewnością nie zabraknie na festiwalu czereśni w powiecie krapkowickim. Już 15 czerwca o 14 rusza prawdziwie owocowa fiesta. Będą czereśnie serwowane na setki sposobów przez miejscowe gospodynie. W programie także finał konkursu dla mieszkańców na najlepszy czereśniowy przepis. By na krapkowickiej ziemi tych owoców nie zabrakło, znów sadzi się tam czereśniowe aleje. A że czereśnie właśnie dojrzewają, to w powiecie krapkowickim na festiwal zapraszają.